Ta mała torebeczka wystarczy do umycia okna. Ten płyn za grosze oszczędzi ci nerwów i czasu. Zastąpi każdy płyn do mycia szyb i nie pozostawia smug. Nigdy sam byś na to nie wpadł. Już nie musisz kupować drogich płynów do mycia szyb. Pokażę ci trik, o którym mówiła mi moja babcia. Jest to niesamowicie łatwe. Wystarczy wykorzystać właściwości czarnej herbaty. Aczkolwiek jeśli nie posiadasz jej w domu, również możesz użyć zielonej herbaty. Pokażę ci teraz, jak stworzyć tę magiczną miksturę do szyb. Zabierz torebkę herbaty i włóż ją do kubka. Zalej gorącą wodą, tak jak to robisz na co dzień. Pozostaw torebkę w kubku na 10 minut. Po tym czasie ją wyciągnij, ale poczekaj z następnym krokiem do wystygnięcia herbaty. W międzyczasie możesz wycisnąć sok z połowy cytryny i wlać do kubka. Jeśli herbatka już wystygła, możesz ją przelać do butelki z dyfuzorem. Spryskaj brudne szyby. Umyj je i przetrzyj suchą ściereczką. Efekt otrzymasz cudowny. Czyste okna bez smug. I to dzięki zwykłej herbacie. Jestem pewna, że zamiast płynów ze sklepu będziesz teraz korzystał z herbaty. Wystarczy spojrzeć na czyste szyby bez śladów smug, by docenić ten sposób.